Momencie legenda programu Szumna jest show rozmowy w chłopie. Proszę Państwa, najważniejsze są stosunki. Stosunki należy umacniać, ale żeby umacniać stosunki, należy zapraszać ludzi ustosunkowanych. W związku z tym, jako pierwsza, wyjątkowo ustosunkowana, wiedząca wszystko, Monika Olejnik, proszę bardzo. A także niezwykle ustosunkowany człowiek Kremla, Władimir Putin. Oraz ja także właścicielka permanentnej chrypy, Agnieszka Chylińska, come on! Oraz człowiek, który budzi tylko pozytywne emocje wśród wszystkich nas, nas Polaków, prezydent Lech Kaczyński. Co pan prezydent Kaczyński, panie prezydencie, pan tam ściska między nogami sorka?
Przede wszystkim <clears throat> nie bardzo wiem, o czym pan mówi.
Jajca. No.
To taki żart, panie Szymonie. Przepraszam.
Nie, nie, panie...
Przepraszam. To taki żart oczywiście. <clears throat> Ściskałem bigos.
Да. Я, я.
To takie polskie prawdziwe danie, prawdziwe.
Ты.
Moja żona zrobiła taki suwenir dla naszego przyjaciela Władimira. To jest bigos a la kaczucha.
Dobra, dobra, ja podam, ja podam.
To dziękuję.
Нет,
Proszę bardzo.
Specjalnie dla pana od mojej żony i całej mojej rodziny.
нет, нет. Нет, теперь я.
Dzielna babka.
Ну давай, давай, это, это явная провокация.
Wszystkiego dobrego.
<clears throat> W tym czymś jest wasze wstrętne polskie mięso.
A nie, przepraszam bardzo, ale <clears throat> mięso, jakie zostało tu użyte, jest <clears throat> pochodzenia <clears throat> rosyjskiego.
Co ty powiesz?
Значит, это bardzo e, sympatyczny e, gest specjalnie dla mnie z Rosji mięso sprowadzić żywe takie.
No, nie całkiem, nie całkiem, drogi panie, mięso zostało, <clears throat> pochodzi z ukochanego pieska <clears throat> naszego ogrodnika, który się wabił, znaczy nie ogrodnik, tylko piesek Sierioszka.
E, вот. No. Ну давай, давай. Ну как так, то так. Ну да, спасибо.
No właśnie, po raz kolejny pan prezydent pokazał, że jest człowiekiem wspaniałym, życzliwym, prawda?
Спасибо.
Można śmiało powiedzieć, że pierwsza właściwie kaczka w naszym kraju o gołębim sercu. Także ja tak nie mam, nie wiem, czy...
Dziękuję bardzo.
Czyli miał pan e, przeszczep z gołębia? E, ty- Tylko żeby serce nie zawiodło pana na krakowski rynek, bo mogą tam pana zadziobać, jak wyczują Warszawkę.
Ja się nie boję. Nikt mnie nie zadziobie.
A, a tak a propos Warszawki, e, Szymek, zobacz, fajne buciki sobie kupiłam, ale kurczę, muszę zdjąć, bo strasznie mnie uwierają.
Nie, Monika, ale przepraszam, tu są...
Ale, ale zobacz, no jakie fajne, ile byś za nie dał?
Nie, no nie, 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 jak... Dam, dam zaraz, bo prezydentu Putinu e, ja e, pozwolę Sobie przejść do poważnych tematów.
Да, теперь я. Давай, давай, давай. No.
Przyznacie, że w Rosji są podrabiane niektóre polskie produkty.
No nie, nieprawda, nieprawda. No, jedyne, co przerobiliśmy, to klej.
A kaki?
Dla dobra narodu.
Ale zaraz, czy nie spełniał wymogów rosyjskiego rynku, bo...
No, u was tam była papka rybna, tam był alkohol i tam były substancje takie zwierzęce.
bo...
No, robotniki wpieprzali go garściami zamiast kleić.
Ta, a prawidłowa sprawa powinna być taka, że oni się powinni kleić do roboty.
No da, no da. No i my dodaliśmy do składu olej rycynowy. Pozamykaliśmy wszystkie wychodki do końca pracy. A теперь oni zapierdalają, aż miło patrzeć.
No,
Da, no da.
to ja mogę
Olej.
tylko powiedzieć, że to <clears throat> bardzo niehumanitarne.
Tak, jednym słowem, krótkim słowem, nie wiem.
No.
Robotnicy mają u was e, przesrane.
A to już...
Nie przerywaj, dziecino. Dołożysz starania, jak obejmiemy władzę nad <clears throat> mediami, to tymi swoimi płytami będziesz mogła sobie tylko <clears throat> kibelek wyłożyć.
No gadaj.
O, panie prezydencie, czyli, e, czyli, e, czyli...
No i bardzo dobrze. Co czyli, czyli, czyli to jest taka papryczka, słuchajcie, yy, przy pomocy której moja znajoma, notabene, znana, znana polska aktorka, której e, nazwiska przez wrodzoną sobie kurwa delikatność nie powiem, e, chciała... E,
Kurwa. O.
no słuchajcie, tej akcji.
Znaczy, bo ja nie понимаю, no, nie знаю. No.
Chciała e, dodać pikanterii e, seksowi. No i tak się to skończyło, że niestety przez trzy tygodnie, dniami i nocami siedziała w wannie, e, dolną częścią ciała, chłeptając hektolitry wody.
O,
No, większego świństwa nie słyszałem.
Tak. No tak się składa, że ja tak i mogę ci powiedzieć.
ja też nie.
Nie, ja
Ale powiedz,
Błagam, nie,
dziękuję bardzo, nie.
Więc...
Moniko.
powiedz, po, ale niech powie, no.
Moniko, Moniko, co chciałaś powiedzieć?
Dziękuję, nie mów dziecko.
Moniko.
E, No, no chciałam, no, no chciałam cię przede wszystkim zapytać, kurczę, no ile byś dał za te buciki, no?
Dobra.
Ja bym nic nie dał.
Nie, nic nie dam. Chciałeś o coś spytać
Niech pani chowa te.
A, no tak, tak, prze, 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 przepraszam.
pana prezydenta Kaczyńskiego. Proszę.
Chciałam zapytać, panie prezydencie, czyli PiS dąży do przejęcia władzy nad T V P, czyli wszystkie programy publicystyczne będą zajęte, nawet te po dwudziestej drugiej?
Proszę panią, no jedyne, <clears throat> na co chcemy mieć wpływ, to wiadomości, niektóre może zbereźne dobranocki.
Cóż takiego zbereźnego jest e, w bajkach? Chciałabym się dowiedzieć, bo...
No, wła- no właśnie, ja też. No.
Niech pani nie będzie żałosna, dobrze? Bo na przykład taki, <clears throat> taka bajka o księżniczka
Okej.
A Kopciuszek?
na ziarnku grochu, no to umówmy się, ale to jest ohyda. Biedna mała dziewczynka, która powinna dawno już spać.
A bawi się grochem.
Ale rozumiem, że PiS wprowadzi swoje własne produkcje do ramówki, prawda?
Jeżeli idzie o rozrywkę, to dostarczymy reality show pod tytułem <clears throat> Wstrzemięźliwi.
O!
To będzie dla młodych par przed przyjęciem sakramentu małżeństwa.
Dobre, dobre. No i co?
To no i co, już mówię, cztery pary, które przez trzy tygodnie będą zamknięte w jednym pomieszczeniu.
Aha.
<clears throat> Którą pierwszą popchnie diabeł do...
O, diabeł, diabeł. Ciekawe, ciekawe, kto zagra diabła, nie? Ja się zastanawiam, nie wiem, może Krzysiek Ibisz. <laughs> Tego jeszcze nie robił, nie?
Je, jebiesz? Jebiesz? To to takie jebiesz, jebiesz. Nie, no, no, no da, no da, pardon.
Niech pani nie przerywa, którą pierwszy popchnie diabeł parę do złamania przysięgi.
A.
Ta para przegrywa, to proste.
No da. E, теперь ja, ja, ja.
Prawda?
U nas, u nas, u nas w Rosji e, wszystko e, można oglądać. <clears throat> Na co ja pozwolę. <laughs> Dobra rada dla pana, pan Kwaczyński.
To prawda, właśnie, ale z innej beczki.
Dobra rada. No.
W ogóle bardzo dziękuję, że pan przyjechał. Dziękuję bardzo.
O! Panie prezydencie, co się stało? Do tej pory był pan antyruski.
No, może antyruski byłem, jeżeli idzie o pierogi ruskie robione przez moją Marysię. Zawsze tyle tego sera tam naładuję, że potem nie mogę dzioba zamknąć. Ale to już...
Pytanie do pana prezydenta Putina. Kiedy w końcu pochowacie Lenina? Kagda?
Szczerze mówiąc, ciężko będzie, no.
O!
Ja w trudnych sytuacjach idę do mauzoleum, biorę wodza na kolana, przytulam do serca i od razu lżej na duszy.
O, taki organoleptyczny kontakt z bliską osobą, nie?
Da, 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 da.
Ale podobno konserwatorzy Lenina trochę na pana psioczyli, bo pan nie odkładał wodza na swoje miejsce, prawda? I pomylono go kilka razy ze śpiącym portierem nawet.
No to, to, to,
Tak była dramatyczna.
no to tak, tako jest straszne, tak, tak jest straszne, no durny ty Szymon, durny, no. Eee, pomyłka była.
Czas nagli, więc ja
Da.
No, czas nagli, więc może mnie w końcu zapytasz, ile dałam za te cholerne buciki, co?
może...
Się zatrybiła.
Dobrze. Kurde mol, ile dałaś za te cholerne buciki?
No tak. No nie, no Szymon, no wiesz, no jak tak można? Co za nietaktowne pytanie.
No.
W towarzystwie pytać kobietę o cenę buta?
Bardzo dziękuję państwu za wizytę w studiu, ale jeszcze mam na koniec takie intymne pytanie, co państwo robią jutro pewnie zwiedzanie stolicy, prawda?
Dziękuję.
No nie, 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 ja nie mam czasu na takie pierdoły, ja muszę jeszcze dla żony podwawelską kupić, no ona bardzo tym się zajada. No a do domu no dwa worki kleju, bo płytki łazienkowe nam e, e, się sypią.
A państwo? A państwo?
Państwo też się sypie od dawna.
Znaczy nie, ja pytam resztę gości, przepraszam.
A, to pardonsy, pardonsy!
Panie Szymonie, cóż no... <clears throat> Poparaduję trochę z żoną po stolicy, pokręcimy kuperkami.
Ja!
Taki żart może na koniec. Chcę po prostu udowodnić, że parady mogą mieć pozytywny aspekt.
Oczywiście też bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja też poparaduję do domu, złożę swoje ciało obok ciała swojej żony. A ja teraz już kończę rozmowę w tłoku i zapraszam na